Dzień dobry, Robert Jakubek, Gowidlino dwadzieścia cztery kropka p l. Dzisiaj z Centrum Handlowego Sierakowic, bo to rynek. Proszę Państwa, okres przedświąteczny, bardzo wzmożone zakupy. To czas też przygotowań, bo przecież chodzimy na poranne roraty, zastanawiamy się, co kupić na święta, jeżeli chodzi o prezenty, o spożywcze artykuły. Właściwie to panie się zastanawiają, co tam do kuchni kupić. Znaczy panie. Mam nadzieję, że panowie też. Panowie? To co, idziemy na rynek, zobaczymy, co ile kosztuje, co chcecie przygotować na świąteczne stoły, jak to wygląda przed świętami na rynku w Sierakowicach. Ta kapusta skąd kupiona?
Tutaj od tego pana
Pytanie, nie? Przecież Tomek, kurczę, ma najlepszą kapustę chyba na rynku.
zresztą raz też kupiłam cały worek.
Oj, Tomek, Tomek, ty tu, ja nie wiem, czarujesz te kobiety.
On mnie na kapuście trzyma. A to na ogórki.
Czarujesz, Tomek, te kobiety, a powiedzcie mi, czemu kobiety tu ciężkie bagaże, gdzie są mężczyźni, co oni wam pomaga?
Nie ma. Pan Tomek stoi.
Zarabiają pieniądze.
Zarabiają.
A, zarabiają pieniądze, a wy je wydajecie.
A my je wydajemy właśnie.
To co, jeszcze jakieś życzenia na święta?
Wszystkiego najlepszego.
Wesołych świąt.
Dla was również, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Tomasz, Tomasz, który handluje na rynku w Sierakowicach ile lat?
dwadzieścia pięć.
Panie Tomaszu, jak ceny w tym roku i co najczęściej panie kupują?
W tą chwilę to kapusta kiszona jest najlepsza u nas. To jest nasz produkt. Naprawdę jest rewelacja kapusta, także zapraszamy. No kapustę kiszoną obowiązkowo pierwsze miejsce do pierogów, do wszystkiego. Teraz dużo na bigosy. Orzeszki mamy swoje, jedne, drugie. Mandarynka bardzo słodka.
Orzeszki ma pan swoje?
Tak jest, orzeszki mamy yy, laskowe i włoskie.
Dużo?
Bardzo dużo. Sad mamy około półtora hektara.
Proszę mi powiedzieć, a jak ceny w tym roku?
Ceny praktycznie bez zmiany. Co w zeszłym roku także bez zmian ceny.
A skąd pan jest w ogóle?
Z Nowego Wieca. Kościerzyna, blisko tam Kościerzyna Kar.
Coś po kaszubsku pan nam powie?
<laughs> Nie, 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 właśnie Kociewiak.
Proszę państwa, no to co? Mamy tutaj jajeczka.
No i też zapraszamy na kapustę krajaną, której sami krajamy codziennie, także i do kiszenia produkt własny, także zapraszamy. Z marchewką świeżą w środku. Po trzy złote za kilogram.
Zapytam, co u pana Tomasza na stole świątecznym, wigilijnym.
A co na stole?
Obowiązkowo.
Obowiązkowo dwanaście potraw, no karp na pierwszym miejscu, a pieroga, pierogi i resztę co tam żona przygotuje, no.
Żona przygotuje, a pan co będzie robił?
No karpia wyczyszczę, no to jest wiadomo. Pomogę usmażyć go. <laughs>
Dobry mąż.
A pani tu zawsze kupuje, tak? Stała klientka.
Proszę Państwa, pani Marzena kupuje od kilku lat w tym miejscu, od tego pana, miody. Co, co sprawia, że pani właśnie tutaj przychodzi po te miody?
Y, One są po prostu według mnie najlepsze i dlatego tutaj przychodzę.
A na rynku w Sierakowicach tak raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu?
Y, Ja jestem w ogóle z Sierakowic i to zależy od, od, od sytuacji.
A,
Kiedy potrzebuję, to po prostu przychodzę.
A co na wigilijnym stole się pojawi, proszę panią? Czy mąż pomaga?
Zawsze pomaga. Y, Dobrze, dziękuję. <laughs> Ja, ja tutaj y, zawsze pomaga.
Tak, tak.
Sałatkę tradycyjną kroi na przykład.
Mhm.
No i poza tym mamy co? Pierogi zawsze. Y, Co jeszcze? Ryba wędzona w galarecie tradycyjnie. Trzy ja mam, tak?
Tak, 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 trzy.
Tak? I te, ten mam?
Tak, tak.
Czyli mąż zrobi jedną potrawę, pani jedenaście pozostałych.
Dobra, dobra. To znaczy córki też pomagają.
Córki pomagają.
Tak.
Pozdrawiamy córki. No to proszę jeszcze pozdrowić. Kogo pani chce pozdrowić na święta?
Moją Marcelinkę szczególnie, moją wnusię.
Marcelin. Marcelin. A, pozdrawiam Marcelinkę. A gdzie Marcelinka mieszka?
Z nami mieszka.
Z wami.
Tak.
Marcelinka. Pozdrawiamy cię, Marcelinka. Super, jejku, to takie to są miody, takie słynne. Jak pan ma na imię? Płata za rynek, o. No i tak płacimy za rynek, proszę państwa. To nie ma, że pan Ludwik sobie stoi tutaj i, i nie, nie... No za darmo, nie?
Nie ma lekko.
Nie ma lekko, ale mu...
To nie, to nie są tanie rzeczy.
No to o tych miodach opowie nam pan Ludwik, który sprzedaje je od ilu lat?
O, już tutaj w Sierakowicach od ponad piętnastu lat. No tutaj mamy miody tak wiosce, od wiosennych do, do późnych, czyli do sierpniowych. Czyli zaczynając od, od rzepaku po ostatni, który tutaj możemy dostać na tych terenach, to jest miód lipowy. Tak, tak, ja prowadzę pasiekę już od, od ponad czterdziestu lat i pasieka jest niedaleko, jedna stoi stąd piętnaście kilometrów w Dolinie Jadwigi, także jest tutaj niedaleko miód, który jest z tej pasieki, no to jest tutaj regionalny miód.
Czy się udały zakupy na rynku w Sierakowicach?
No udało się.
A co na święta będzie przygotowane?
No bigos.
A mąż pomaga w domu? W kuchni?
Nie, nie bardzo.
Słucham? To on tam z tyłu idzie?
No już.
Słuchaj, no jak to? Żona się skarży na ciebie, że nie pomagasz. A często na rynku w Sierakowicach?
No takie o, no przejechać do sobotę, nie? Czy człowiek jest w pracy, albo co, to sobota jest wolna i wtedy człowiek może zrobić zakupy, nie?
A tu chyba wszystko można kupić.
I o wszystko, no. To jest i ubrania, i, <laughs> i takie rzeczy tam i wszystko, co potrzeba właściwie, nie?
No dobrze, to życzymy wam wszystkiego dobrego na święta, żeby się wszystko udało, zdrowia, pomyślności.
To, to jest najważniejsze, zdrowie.
Jutro co na obiad?
Schabowy.
O, schabowy przy niedzieli, pewnie, że tak. Wszystkiego dobrego. No proszę Państwa, komu jak komu, ale to mi przypomina tabakierę. I chyba z tego się robi tabakiery.
Wyłącznie. Tak jak wąż, czy wąż ma ogon. Wyłącznie. Tak samo to jest typowo do tabakiery.
<laughs> No i słuchajcie, nawet prezenty na święta można w antykach znaleźć.
Po ile ta gos albo kaczka?
To nie kaczka, to gęś.
A, gos!
E, na święta chyba się przyda, co?
Jo. <laughs>
A co pani by polecała z tej gęsi zrobić?
A wszystko może zrobić. Z gęsi może nawet e, brukiew wziąć też.
Aha, czyli y, zupa brukwiowa na gęsi.
Jo.
I pani tak co, y, co tydzień z tymi gęsiami tutaj?
Nie, <laughs> co tydzień nie.
Y, pani Tereso, no to wszystkiego dobrego na święta.
Dzięki.
Dziękujemy. Zakupy udane na rynku w Sierakowicach?
Tak, bardzo udane. Panie kochany, wciskają mi wszystko, co się da. Siatki pełne, mamo. Widzi pan?
No święta coraz bliżej, no to siatki muszą być pełne.
No tak, no pewnie.
Co tam na stole świątecznym się pojawi?
A wszystko. Wszystko to musi być. Ale no, my do rodziców. Na Wigilię nas nie ma.
Aha, gdzie do rodziców?
My do rodziców w Lęborku.
Lęborku.
Tak jest. Zawsze jak co roku tradycja.
A na rynku w Sierakowicach? Tak co tydzień?
Nie, czasami. Czasami na zakupy, jak chłop ma wolną sobotę.
Ale tu chyba wszystko można kupić.
Tak, tutaj od A do Z.
A kto tutaj kupuje czosnek? Jak pani ma na imię?
Basia,
Pani Basiu.
najlepszy czosnek u tego pana i zapraszamy. A na grypę i na koronawirusa jak znalazł.
I na co jeszcze pomaga?
<laughs> Wstydzę się.
Na wszystkie dolegliwości.
A jak tam na święta przygotowania?
No są, jak widać.
A, to są te sweterki.
Prezenty, prezenty.
Prezenty, prezenty. A w kuchni? Kto działa w kuchni?
Mąż.
No proszę Państwa, szukamy owoców, warzyw na święta, a tu na rynku w Sierakowicach płyty. Jejku, dawno nie widziałem stoiska z płytami. A pan kupuje płytę. Jaka to płytka? Co to ciekawego było?
Kapele kieleckie.
Kapele kieleckie. Święta, święta, a tu już na Sylwester można przygotować jakieś dobre klimaty taneczne. No to mamy kolejny pomysł na prezent świąteczny. No widzicie, Bartek w Sierakowicach czeka. Raz w tygodniu można przyjechać, kupić dobre płyty. O, a pan co kupił za płytkę? Imprez. Czyli zespół Imprez, tak? Weselne hity. No chłopaki z Imprez dobrze grają.
To chodzi, by było wesoło.
Proszę Państwa, kaczki, gęsi, to wszystko na rynku, owoce, warzywa, kapusta. Już rozmawialiśmy z panem Tomaszem od kapusty, ale tutaj proszę, proszę, piękne sanie. I to sanie i mniejsze, i większe, takie na kulik. Mamy piękną pogodę, piękną zimę. No i proszę Państwa, zapytamy o te sanki. Kto sprzedaje te sanki? Pan sprzedaje te sanki. Jak pan ma na imię?
Mateusz.
Panie Mateuszu, sanki, rozumiem, to są sanki sprowadzone z Chin, z jakiegoś marketu.
Nie, nie, sami robimy je. Zajmujemy się produkcją sanek. Sezon zimowy. Także zapraszamy do kupna.
No dobrze, a jak zima się skończy, to co latem robicie?
No, ogrodzenia.
Aha, czyli prawidłowo. Zawsze... O, i tu...
Te stoją, te, te, do choinki.
A, do choinki jeszcze, proszę.
Te, te, te.
A choinka w domu y, świeża czy sztuczna?
Y, świeża, świeża.
No właśnie, po co stojak do choinki sztucznej? No, świetnie. I co, kiedy można pana spotkać tutaj na rynku?
No, za tydzień będziemy w sobotę.
Poprosimy jeszcze jakieś życzenia tutaj dla mieszkańców Sierakowic, jak przyjeżdżacie z tak daleka.
Zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Dzięki, pozdrawiam. No proszę Państwa, być na rynku w Sierakowicach i nie spróbować zapiekanki prosto z pieca, e, z piekarni Graham z Sierakowic, no to, to, to rynek jakby nieudany po prostu. No tutaj wyszedłem za Państwem, e, za panią Arletą i panem Jarosławem, bo oni konsumowali zapiekankę w Sierakowicach. No jak z tą zapiekanką w Sierakowicach?
No być na rynku w Sierakowicach, nie zjeść zapiekanki prosto z pieca, to jak być w Rzymie i nie widzieć papieża. No.
Coś niesamowitego. Zapiekanki prosto z pieca.
Zapraszam serdecznie i naprawdę bardzo smaczne.
Wszystkiego dobrego na święta. No ale tutaj też, też pachnie. Też pachnie, zobaczmy. Sklep firmowy Gosz. Co tutaj tak pachnie? <laughs> A, to kurczak z Rożna tak pachnie. Sklep firmowy Gosz. Ojej, aż aparat paruje od tego, od tych pyszności. Panie są stałymi klientkami?
No, przeważnie. Jak jesteśmy na rynku, to tak.
Czyli co, drób to Gosz, tak?
Tak, gosz. A mięso lis.
A mięso lis. A tu chyba obok jest lis. Idziemy, jak nam odparuje aparat. Ale ja idę.
Dziękujemy, wszystkiego dobrego.
Dzięki, wszystkiego dobrego na święta. Faktycznie potwierdza się to na rynku w Sierakowicach. Mamy kurczaka od Gosza, a mięso od lisa. Słuchajcie, na święta kupiliśmy już kapustę, kupiliśmy płyty, kupiliśmy... Zima. A, kupiliśmy sanki, ale proszę bardzo, biegówki. Coś niesamowitego. Używane biegówki. Śnieg jest, to co? Startujemy. Ile cena, jaka cena za te biegówki? sto złotych za te biegówki, proszę Państwa. Pan przyjeżdża tutaj w sobotę. A my nieustająco szukamy prezentów na święta na rynku w Sierakowicach. Proszę. Choinka się buja, Mikołaj tańczy. Jeden leży, się nie odzywa.
No i w poszukiwaniu prezentów, proszę Państwa, trafiliśmy na zioła, przyprawy. I proszę, i
No właśnie.
przysmak, przysmak do mięs, mięs diabelska. Łyski. Ja tylko zapytam, jak się orzechy przed świętami sprzedają?
Dobrze.
Po ile w tym roku?
trzynaście.
trzynaście złotych za te orzeszki, a za te?
piętnaście.
piętnaście. No to orzecha trzeba chyba na święta kupić.
Nie, chyba tylko na pewno.
<laughs> Jejku, ile tam ziemniaków macie?
No to jest przygotowane na jutro.
Jak ziemniaczki w tym roku cena?
Po ile ziemniaki? dwadzieścia pięć złotych piętnaście kilo.
Aha.
Gala, bardzo dobry ziemniak, najlepszy, lepszy od winety.
Dzięki, wszystkiego dobrego na święta. Kto pierze w domu?
Witam, ja biorę w domu. Oczywiście, że ja.
No widać.
Widać, nie? Jestem czysty.
Nie chodzi o ilość też proszku. No to już wiadomo, kto z tym proszkiem szedł. Sam sprzedawca.
Koncentrat sto pięćdziesiąt prani, siedem i pół kilo, zawiera minerały srebra, pranie nie elektryzuje, jest to proszek uniwersalny.
Firmy?
Firma nieznana. Jestem z Gniezna i mnie też nikt nie zna.
Dobrą nawijkę pan ma.
Das jest hundert procent,
Myśli pani, że, że ten pan ma dobrą nawijkę?
Tak, tak, oczywiście.
hundert procent gute Qualität.
Tylko dob- dobrze wciskać i dobra.
A ten, a jakieś jeszcze rymowanki dobre, takie handlowe?
Nie, no tylko to, jestem z Gniezna, nikt mnie nie zna. Najlepsze proszki tylko u mnie są. Pół Sierakowic dzisiaj chodzi właśnie e, z dużymi butlami, z persilami, z moimi proszkami. I to mnie bardzo cieszy.
Jak przyjdziemy następnym razem, to powiemy, czy dobrze pierze.
Wtedy, wtedy będzie powiem albo karton, albo paleta już.
Ale wtedy do Gniezna, kurde, trzeba jechać.
Nie znam, tam nikt mnie nie zna.
Jak przygotowania do świąt?
No, jakoś trwają.
Powoli. Zimno jest.
Przeszliśmy cały rynek w Sierakowicach. No i słodycze, w końcu słodycze na święta. Jak to jest z tymi słodyczami z zachodu? Czyli tak, proszki <clears throat> z zachodu lepsze od tych, co w kraju. A słodycze? Co my tu mamy?
Jakościowo są lepsze.
To jest oryginalna yy, czekolada?
Oryginalny Nutbeiser.
Nóż bajs. No kartą na rynku w Sierakowicach, proszę panią. Poważnie? Ile taka czekolada oryginalna? sześć złotych. Zawsze pan jest na rynku w Sierakowicach? Jak pan ma na imię? Proszę nam się przedstawić. Pan Andrzej na rynku w Sierakowicach ile już handluje?
siedem lat.
siedem lat. I co, udanie?
Udanie.
Lubią y, mieszkańcy Sierakowic słodycze?
Tak, lubią słodycze.
Proszę Państwa, moja wizyta na rynku w Sierakowicach powoli dobiega końca. Wracamy do pani Teresy, a tu gęsi nie ma. Szczęśliwcy pojechali z gęsią od pani. Nie, dwie były gęsi. Zostały same jajka. Jajka swojskie?
Tak. Ja mam swoje.
A po ile?
Po złoty dwadzieścia.
Po złoty dwadzieścia za jajeczko od pani Teresy na rynku w Sierakowicach. To jeszcze raz przypomnijmy, pani Tereso, pani jest tutaj w każdą sobotę i środę?
Tak.
A skąd pani przyjeżdża?
Z Borestowa.
I jak się mieszka w Borzestowie?
Normalnie.
Dajecie radę.
Ja.
No i jeszcze musimy powiedzieć, proszę Państwa, że pani Teresa w środę, trzynastego grudnia, na rynek do Sierakowic przyjedzie z kolejną porcją gęsi. To już tak będziemy chyba na święta kupować, nie?
Pewno ja.
To jeszcze raz pani Tereso, wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego na święta.